Cześć wszystkim, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak rzucić smoka na wyjście długą. Najpierw ustawiamy się na tej linii. A następnie kciuk ustawiamy w połowie dziury od drzwi. Teraz wolno podchodzimy i po chwili rzucamy. Sprawdźmy, jak wygląda to w praktyce. Jeżeli spodobał Ci się poradnik i chcesz być na bieżąco z nowościami, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał. Polajkuj profil na Facebooku i dołącz do grupy Steam. Do usłyszenia jutro. Cześć!